Witam wszystkich oglądających. Dzisiaj chcę Wam przedstawić kolejny mój projekt. Jest to baner reklamowy. Tutaj, jak widzicie, jest kod do obsługi. Baner jest prosty, nie wymaga tu jakichś skomplikowanych zabiegów. Oczywiście kod możecie sobie wykorzystać do własnych celów, przerabiać, kombinować, jak kto chce. Za chwilę zobaczycie film z działania banera reklamowego.